Siema wszystkim. Dzisiaj odcinek specjalny, w którym odpowiem na wasze pytania. W ostatnich dwóch filmikach pytaliście mnie o różne rzeczy. Skąd mam na życie w Tajlandii, jakie mam plany, co później. Dlatego w dzisiejszym odcinku odpowiem na te wszystkie pytania. Zostańcie ze mną, oglądnijcie, na pewno wiele spraw Was zainteresuje. Pierwsze pytanie. Ile zamierzam mieszkać w Tajlandii i trenować? No to pytanie takie trochę ciężkie, bo nie znam na nie odpowiedzi. Zobaczymy, co czas pokaże, jak tu będzie mi się układało i tak dalej. Szczerze to nigdy nie potrafiłem za długo usiedzieć w jednym miejscu i już wiele osób mi o tym mówiło, ale postaram się tu żyć jak najdłużej, ponieważ Tajlandia jest naprawdę miejscem, które kocham. Bardzo dobrze mi się tu trenuje, bardzo dobrze mi się mieszka. No i co? No i tyle, no. Zobaczymy, co życie pokaże, no. Mam nadzieję, że jak najdłużej. Jeżeli nie Tajlandia, na pewno jakiś inny kraj Azji. Do Europy raczej nie planuję na razie wracać i przez najbliższe lata, ponieważ Azja dużo bardziej mi się podoba. Pytanie numer 2, które chyba nurtuje najwięcej osób na moim kanale na YouTubie, ponieważ to pytanie w komentarzach dostaję cały czas. Skąd mam na to wszystko pieniądze? No to tak. Jak wyjeżdżałem do Tajlandii, miałem trochę pieniędzy odłożonych i starczyło mi na start. Dodatkowo prowadzę tutaj sesje prywatne, jeżeli przyjeżdżają jacyś Polacy i chcą trenować Muay Thai. Dodatkowo pomagam w zakwaterowaniu, w załatwieniu wycieczek, w zapisaniu się na treningi. Wszystkie takie formalności, o których niektórzy mogą mieć obawy, ja to wszystko pomagam. Oczywiście ze wszystkiego mam jakiś procent i starcza mi na życie w Tajlandii. Dodatkowo dochodzi YouTube, moi wspierający z Patronite. Chociaż z tych pieniędzy tak naprawdę nie żyję, bo te pieniądze z YouTube'a i z Patronite odkładam w pełni na moje podróże, którą na przykład będę miał już za niedługo. Pytanie numer 3. Kiedy zostanę mistrzem świata i czy to jest moje marzenie? Ciekawe pytanie. Mistrzem świata już jestem. <laughs> W tamtym roku zdobyłem tytuł amatorskiego mistrza świata w MMA.
Co naprawdę bardzo mnie ucieszyło, bardzo ciężko na to pracowałem i udało się. Nie, sorry, nie udało się. Ja na to zapracowałem, bo naprawdę ciężko, bardzo ciężko trenowałem. I jeżeli będziecie bardzo ciężko trenować, uwierzcie, że każdy z Was ma szansę. I nigdy nie mówcie, że coś się udało. Bo jeżeli ciężko się pracuje, to to się nie udaje. Na to się zapracowało ciężką pracą. Pytanie numer 4. W jakiej kategorii walczyłem w MMA? W jakiej walczę w Muay Thai i ile teraz ważę? No to w MMA, jak walczyłem w Anglii amatorsko, to było 70 kg. Teraz sobie nie wyobrażam do tylu zejść. <laughs> Bardzo by było ciężko. Jak byłem na Mistrzostwach Świata, to walczyłem w 75 kg. Miałem walczyć w 70, ale z trenerem doszliśmy do wniosku, że nie ma się co męczyć, że mnie zrzucał wagi i walczył w 75. I tak zawalczyłem i był to bardzo, bardzo dobry pomysł i dobra decyzja z mojej strony, że się na to zdecydowałem. W Muay Thai walczę w 75 kg, bo na razie na tych walkach tutaj są takie ustalane co 70, 80, mniej więcej tak to wygląda. Później już na lepszych galach będzie inaczej. A ile ważę teraz? Około 78, 80, różnie. Waha mi się waga cały czas. Pytanie numer 5. Jakiej muzyki słucham? No jakiej? No, <laughs> każdej. Tak naprawdę zależy, jaki mam humor. Wiadomo, lubię techno i potupać nóżką. Lubię hip-hop, ale polski, zagranicznego nie za bardzo. Czasem disco polo, też fajnie wpada w ucho. I niech ktoś nie mówi, o ale wieśniak słucha disco polo. Każdy słucha disco polo, tylko większość ludzi się do tego nie przyznaje. Szóstka. Czy można poderwać tajkę bez pieniędzy? Czy to możliwe? Jest to możliwe i to bardzo możliwe, ale nie na patong. Na patong wszystkie dziewczyny, które są, robią to dla pieniędzy. Kurde, nigdy tam chyba nie spotkałem normalnej dziewczyny takiej, która przyszła po prostu się pobawić. Może takie są, ja akurat może nie trafiłem. Jak ktoś tak trafił, niech skomentuje, że tak trafił, bo jestem ciekawy tego. Dużo dziewczyn podrywa się tu na Tinderze, ale wiadomo, wszystkie te ładniejsze idą za pieniądze. I ich randki polegają na tym, że trzeba im zapłacić. Oczywiście opłacić wszystko. No te mniej urodziwe, bo nie powiem, że brzydkie, bo nie ma brzydkich kobiet, są po prostu biedniejsze, albo te, które mniej o siebie dbają. No to podobno z takimi nie ma problemu, że one nawet szukają takich obcokrajowców, bo dużo bardziej wolą obcokrajowca niż Taja, ponieważ Tajowie nie za dobrze je traktują.
Pytanie numer 7. Czy myślałem, żeby zostać przewodnikiem na Phuket, skoro tak długo już tu mieszkam? No, myślę, że jak wrócę tu z mojej wyprawy, jeżeli byłyby takie oferty, to na pewno mógłbym pokazywać pieniądze tam za jakieś dobre pieniądze. Znam całą wyspę, także na pewno bym był dużą pomocą dla osób, które tu przyjeżdżają, które nie wiedzą, gdzie jechać, albo jadą, ale w złe miejsca, bo też tak jest. TripAdvisor nie zawsze pokazuje te najlepsze miejsca. Jeżeli się tu jest tu na miejscu i zna się, jest dużo, dużo lepiej. A dodatkowo, jeżeli ktoś tu przyjeżdża i chce jakieś wycieczki, to też nie kupujcie tak prosto przez biuro, bo często chcą Was oszukać, szczególnie jeżeli się mieszka w turystycznych dzielnicach takich jak Patong. Tam ceny są kosmos. Na przykład w ulotce cena za wycieczkę na Phi Phi 3200 czy 400. Ja załatwiam te wycieczki o połowę taniej. Także jeżeli ktoś tu jest, będzie chciał wycieczkę, niech się do mnie odezwie, z chęcią pomogę. Pytanie numer 8. Jak policja w Tajlandii podchodzi do prostytucji, dragów i sterydów? Znaczy chodzi o handel pewnie. No to tak, do prostytucji przymykają oko. Ostatnio widziałem na stronie jednej tajskiej, takiej z wiadomościami, że oddziały policji i wojska ruszyły na Walking Street w Pattaya. Po przejściu całej ulicy nie znaleźli żadnych prostytutek ani kobiet, które to robią za pieniądze, co jest dla mnie <laughs> mistrzostwem świata tak naprawdę. Pattaya to aż kipi od prostytutek. No tam to jest najbardziej chyba ze wszystkich rejonów popularne i każdy wie, po co się lata czy jeździ na Pattaję. Ale policja stwierdziła, że tam nie ma takiego czegoś, że nie ma się o co martwić i nie wiedzą, skąd te podejrzenia. Miazga, naprawdę. No. Jeśli ktoś z Was był w Tajlandii, dobrze wie, że na każdej Walking Street, czy to jest Bangkok, czy to jest Pattaya, czy to jest Phuket, większość, jakieś 80% albo 90% Tajek, które są, to robią to za pieniądze. Może one się nie uważają za prostytutki, bo tak jest, oczywiście, że tak jest. Ale jednak dla normalnej osoby to jest prostytutka.
A co do dragów i do sterydów, to o tym nakręcę cały odcinek, także zapraszam w sobotę na mój kanał. Będzie odcinek o dostępności dragów, sterydów i psychotropów w Tajlandii. Będzie bardzo ciekawe, postaram się przygotować bardzo dobry materiał, oczywiście bez przesady, żeby mi YouTube nie zablokował tego, jak ostatniego odcinka o seksturystyce w Tajlandii na Phuket. Nic tam takiego strasznego nie było, a jednak dostałem bana i nie jest płacone za ten filmik, że niby reklamodawcy nie wyrazili zgody. Bez sens na maksa, no ale tak jest. Pytanie numer 9. Co z moją wyprawą po Azji, kiedy zaczynam? No to tak, wyprawę po Azji zaczynam 27 września. Już się nie mogę doczekać. 20 września mam walkę, tydzień później ruszam na moją wyprawę po Azji. Będzie mega zajebiście, bardzo dużo przeżyję, będę promował sztuki walki z różnych rejonów Azji, z różnych krajów. Będę wstawiał odcinki ze street foodem na pewno, ponieważ to jest coś, co kocham w Azji. Dodatkowo, wiadomo, jakieś zabytki, wszystko. No, będę się starał pokazać Wam jak najwięcej, ale żeby te odcinki były na pewno ciekawe. A myślę, że na pewno będą, bo zwiedzę jednak 11 krajów, nie 10, miało być 10, ale jest 11. No i będzie na pewno super. Dlatego wszyscy ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału albo nie ustawili sobie dzwoneczka przy subskrypcji, proponuję Wam to zrobić, ponieważ będzie dużo zajebistych filmików, które na pewno Wam się spodobają. A druga sprawa, ja będę bardzo ucieszony, jeśli będziecie ze mną, jeśli będzie dużo wyświetleń, dużo komentarzy i lajków, bo to napędza mnie do jeszcze lepszej roboty. I ostatnie pytanie numer 10, takie bardzo fajne, początek bardzo fajny. Piotrek, wszystkim bardzo podoba się Twój kanał i autentyczność. Dziękuję bardzo. Jak można Cię wesprzeć, Twoją podróż i Twoją karierę sportową? No to bardzo prosto, no. Możecie zostać moimi patronami na Patronite. Strona, która jest bardzo fajna, ponieważ można tam ustawić subskrypcję na 3 miesiące. Akurat tyle, ile będzie trwała moja podróż, 3 miesiące. Także zapraszam do tego. Jeśli nie, PayPal. Ale najlepsze, bo ja wcale nie podchodzę do tego, że ja potrzebuję czyjejś pomocy, bo ja jestem nauczony sobie radzić samemu. Dlatego będę robił kolejną serię koszulek, za którą zasponsorował mi mój kolejny sponsor, że tak powiem. Chłopak, który od dawna już daje mi sprzęt sportowy, firma która mieści się w Anglii, ale jest to Polak. Ostatnią serię zasponsorował mi Polish Fighter. Teraz będzie tu Sibiga Fight Gear. Na samym końcu pokażę Wam, jak będzie wyglądała ta nowa koszulka. Cały zarobek z tego będzie przeznaczony na moją wyprawę. Także jakoś sobie poradzę. <laughs> Ale Was wszystkich zachęcam do kupienia tej koszulki i wsparcia mnie w tym. No i na sam koniec to co zawsze. Dzięki wielkie, że byliście ze mną, że oglądaliście to. Mam nadzieję, że ktoś oglądał od początku do końca. Starałem się przekazać w miarę dużo informacji, które mogły Was zaciekawić. Pytań też nie było za wiele. Na większość starałem się odpowiedzieć od razu w komentarzach, ponieważ nie chcę robić jakiegoś Q&A z tysiącami pytań, bo to jest bez sensu. Zapraszam w sobotę na mój kanał. Będzie bardzo ciekawy odcinek. No i co? Dzięki wielkie. Jeśli jesteście nowi, subskrybujcie kanał, komentujcie i lajkujcie. Ostatnimi czasy widziałem, że jest bardzo dużo lajków i komentarzy, przez co moje filmiki mają bardzo dużo wyświetleń. Znaczy może nie bardzo dużo, ale dużo więcej niż wcześniej. Czyli algorytmy działają. Dlatego działajcie. Dzięki wielkie, pozdrawiam.